Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Długo wyczekiwane i oczekiwane. Siema drużyna!
Siema. Siema.
Jak tam?
Dobrze.
Dobrze i dobrze.
Wspaniale.
Idealnie w czas. Proszę.
Ojej, kurwa dziś boli.
Trzymaj. To nie od malucha.
To może tamtędy wejdziemy.
Poczekaj, jeszcze jedna. Nie, jeszcze, jeszcze w ogóle dużo rzeczy jest. Wojtek, trzymaj. Pach. I dwa pudła. Ty nie, Mario, nie uciekaj mi tutaj.
Co tam, co tam, cześć.
<laughs> Cześć. Pudła jeszcze, poczekaj.
To rzucę tam na plecy do sześć, bo za narwany.
Co to za B M W tu przyje-, przyjechałeś?
Raz.
Jakieś koła mają, mają z kapslami.
A.
To za auta to jest.
Trzymaj.
A jaka farba na nim.
Dobra, co? Dobre są koła.
No dobra.
Zgadnij, jakie to są. Jaka wielkość?
dwadzieścia dwa, no.
dwadzieścia trzy.
Jeszcze lepiej jak nie będzie.
<laughs> Wiedziałem, że to porównanie. Dzień dobry, jak się miewasz?
Dzień dobry.
Słyszałem, że podkręcili ci go trochę.
Dobrze, bardzo. Tak, jest podkręcony, jest wystrojony, nowy napęd założony. Dzisiaj testujemy Łódź.
Dzisiaj w Łodzi? Uuu, uu, fajny, szkoleniowy taki... Dobry.
Techniczny, bardzo techniczny.
Pod to super.
Oczywiście.
Lekkie, małe. Wszelkiego typu tory kartingowe. Ty coś wiesz o tym?
Jak dużo w Polsce. Tak.
O coś torach kar- kartingowych.
Kartodrom Radom na przykład, też tam jeździmy.
No, oni już nie.
Widzę właśnie.
<laughs> Nie, w Radomiu chyba już nie ma w ogóle e, nic z rund, wiesz?
Chwilowa przerwa.
Chyba jest tylko treningowy.
Chyba treningowy.
A, to idziemy zobaczyć.
Dobrze, powodzenia.
Ciao! O, sto dwadzieścia dziewięć. No, widziałem tam tą Porszawkę, no widziałem. A, bo ty jesteś... A co?
A nami.
Ferrarkę? No widziałem tą tę starą. Ty jesteś tu pierwszy raz, nie?
Pierwszy chyba, czy, czy już był kiedyś?
No.
Był.
Nie, chyba nie. Chyba jest pierwszy raz.
Jeszcze? Co? Pierwszy?
Chyba jest pierwszy raz, dlatego... Tu masz następną Ferrarkę, zobacz.
<laughs> No to widzisz, to trochę ciekawostek tu zobaczysz.
Nie, ale w ogóle jeszcze w tym kolorze. sześćset dwanaście. Jeszcze w tym kolorze to jest piękne. Jest na tym. Tam masz kolejny, zobacz. osiemset E trzydzieści jeden jedno, E trzydzieści jeden drugie, osiemset pięćdziesiąt. No jest tutaj parę, na, parę naprawdę dobrych wozów. E, oczywiście jedna rzecz, która jest zawsze i w każdym materiale, to oczywiście chcieliście powiedzieć, że Mubi, co? Nie, G-klasa. Jedna G-klasa, druga G-klasa. Wszystko stoi. Ale jak już o Mubi powiedzieliście, to pamiętajcie oczywiście o tym linku, który znajduje się pod spodem, czyli wchodzicie, klikacie, macie porównywarkę ubezpieczeń, sprawdzacie, gdzie jest najtaniej i jeszcze sto pięćdziesiąt złotych wraca na wasze konto. Dobra, to było tutaj kiedyś. Cześć, cześć! Ale on wygląda.
Jechany chyba nie będzie. To jest, to jest, tu masz tył jeszcze i jeszcze masz dwie, powinny być u was, wiesz? Na tym. Dobra, a teraz e, historia tych pudeł, które tutaj są i co tutaj przyszło? No to zobaczcie historię tych pudeł, bo parę dni temu byliśmy w naprawdę niesamowitym miejscu. Zobaczcie. Pokazać wam coś? Ale coś naprawdę fajnego? Ale taką absolutną petardę? Chcecie? Chodź. Zobaczcie, jakie mogą być piękne miejsca, w których się zupełnie nie spodziewasz. Taki mały, prywatny garaż. I to zobaczcie, tutaj jest, tu jest Nürburgring, tu jest... Powiedz mi, to to tarki od toru, tak?
Tak.
To z czego zrobiłeś?
Tu mamy, mamy mini Nürburgring, czyli e, kamienny dywan imitujący asfalt, plus pobocza, tarki.
Ale super to wygląda. No dobra, no to, to, to masz tak, masz X J S-a, ale fajny, bo dwunastocylindrowy.
Zgadza się. Prawdziwy, oryginalny, super zachowany, jak nowy.
Nie no, jest, jest śliczny, ale powiem ci, że gratuluję ci odwagi. Dwunastocylindrowy X J S to jest... To, to jest...
Dlatego, że jest oryginalny, to, to go kupiłem. Jakby był podubany, no to niestety jest skarbonką.
Dobra, to jest twój, którym ty jeździsz.
Tak, to jest nasz taki już historyczny samochód, który mamy od chyba dziesięciu lat. Zjeździł wszystkie chyba tory w okolicy. Eee, super auto, naprawdę. Niezawodne.
Ale ty nim jeździsz długie dystanse, nie? To, to, to...
No to historycznie kiedyś jeździliśmy parę takich wyścigów długodystansowych w Czechach i na Słowacji. dziesięć godzin, e, Brno bez awarii. Cały czas.
Na jakim ty masz silniku go?
trzy osiem.
Na trzy osiem. Czyli to jest silnik z dziewięć dziewięć siedem.
To jest silnik z dziewięć dziewięć, tak, ale po liftowni, dziewięć dziewięć siedem dwa.
Okej.
One miały wyleczone wszystkie te przypadłości, które, które...
Czyli już nie miałeś ty, tych tulei i wszystkich innych rzeczy.
Dlatego silnik nie był nigdy otwierany, a ma zrobione pięćdziesiąt tysięcy na torze.
Co ty mówisz? A, a P D K to jest?
Nie, manual.
Ma na manualu chodzisz wtedy.
Szósty czy siódmy manual? <laughs>
<laughs> Naprawdę? Ale ma, bo masz tak, na, na, masz na tył oczywiście, do tego skrzynię masz z czego?
Skrzynia jest też od G T S-a. To jest dziewięć dziewięć siedem dwa. Oryginalna skrzynia. Z tym, że siódma. No bo niestety skrzynia jest tutaj piętą achillesową tego auta, bo nie da się założyć do tego silnika skrzyni z G T trójki, tylko jest to po prostu zwykły manual z każdy, ze zwykłego dziewięć dziewięć siedem.
Tak? A nie da się tutaj P D K dorzucić na przykład do tego?
Nie bardzo, nie bardzo. To za skomplikowana przeróbka byłaby, za daleko idąca, żeby tu włożyć P D K. Więc to jest po prostu manualna skrzynia, którą trzeba raz na jakiś czas zmienić. Jak się zmieni.
Rozumiem. E, I tutaj mamy e, killera.
Piękny, co? Jest naprawdę niesamowity. Zresztą ten samochód, bo ci, którzy są stałymi widzami, mogli go kiedyś u nas zobaczyć. Mogli go nawet zobaczyć nie raz, bo poczekaj, on kiedy stał u Jacka? Kiedy sto czterdzieści robiliśmy?
Tak, kiedyś sto czterdzieści robiliśmy.
To było dwa lata temu, więcej.
Lepiej, trzy.
Trzy lata temu, kiedy mieliśmy C sto czterdzieści, Jacek robił te poprawki lakiernicze takie przy tym samochodzie i on wtedy stał w lakierze.
Tak. No ale dużo czasu upłynęło, między innymi e, okres pandemii, który wstrzymał wszystkie prace na, na, na długi czas. No ale jakoś poszło.
No ale ty, ty, ten samochód naprawdę włożyłeś mnóstwo pracy i jest taki
On jest odbudowany od podstaw, więc jest
fajny.
nawet jak nowy.
Słuchajcie, no i tutaj i chyba macie teraz...
Pokazać jeszcze,
Co, co chcesz jeszcze nam pokazać w tym?
jak wygląda serce.
trzysta Z? E, powiedz mi, Z X?
trzy zero, trzy zero Twin Turbo.
Bo są dwie frakcje, trzy tysiące G T i, um, i Z X.
Co? Z X jest fajny, bo jest ich bardzo mało i przede wszystkim są dosyć sprawne. Są do tego części. trzy tysiące G T taki troszeczkę e, ma taką historię auta trudnego w naprawach, więc e, zresztą jak byłem małym chłopcem, to zawsze o tym marzyłem, a nie o trzy tysiące G T, dlatego jest tak.
A to? Tak? No Jurek Killer jeździł.
No, oczywiście, cała, cała, cała historia.
No i teraz tak, słuchajcie. Na pewno się domyślacie, dlaczego leci to w środę i dlaczego jesteśmy tu, bo zaczęliśmy rozmawiać między innymi o tych lampach. O tym, co, co jest tu. Ty masz u siebie, trafiłeś fabrycznie nowe lampy z ostatniego roku produkcji, chyba naj, największe unikaty, nie?
Tak, to są ksenony z dziewięćdziesiątego ósmego roku, e, produkowane na rynek japoński głównie i praktycznie nie były dostępne w Europie. W żadnej sprzedaży, ani w, jako części, ani, ani przy montażu e, nowych aut.
Czyli to jest biały kruk dla wszystkich tych, którzy mają trzysta Z X-a.
Nowe takie lampy są niedostępne nigdzie na świecie.
Bo lata dziewięćdziesiąte to był taki moment, czy tam wiesz, te pierwsze dwutysięczne moment, kiedy wszyscy przerzucali i robili zenony tak zwane, czyli wiesz, wkładało się te żarówki, które oślepiały, no ale, no ale taka jest trochę historia tuningu, nie?
Tak, tak.
Jakby tego nie unikniemy.
No ale dlatego teraz dobre lampy, nigdy nie dłubane, nigdy nie kombinowane, nie zmieniane są w cenie, bo ich po prostu nie ma, bo było tyle tych lamp wszystkich na rynku poprzerabianych na ksenony, zenony czy, czy jakiekolwiek inne. Generalnie sam wiesz najlepiej, nie ma tych lamp.
Nie ma. I, i wiecie, dlaczego tu jesteśmy?
Nie ma.
Chodź. Ale zobaczcie w ogóle, jakie to jest fajne miejsce, bo z jednej strony tam oczywiście to, co krzyczycie, to tam chłopaki sobie e, krzyczą trochę, bo cisną na Więc nie narzekajcie, że nic nie słychać, bo chłopaki cisną na symulatorze i weźcie ich, powstrzymajcie. Super jest ten podnośnik. Wbudowany w tym asfalcie, w tym. Wow. Fajnie to wygląda.
Nie ma tu za dużo miejsca, więc jest to fajne rozwiązanie, żeby, żeby mieć podnośnik, a nie mieć straconych kilku metrów.
Ale tutaj robisz wszystkie samochody? W tym miejscu?
To jest nowe miejsce, będziemy robić. Będziemy je szykować do jakichś tam naszych potrzeb.
Fajnie, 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 fajnie. Dobra, to teraz tak. Two... Lampy z twojego samochodu zostały. To są te lampy z twojego, rozumiem.
Tak. Tak. To są oryginalne lampy, które były u mnie w aucie. Z tym, że samochód był w bardzo fajnym stanie, więc lampy też są bardzo dobre.
Ty, one, one są jak nowe, no. On nie miał dużego w ogóle przebiegu ten wóz.
Nie.
Zobaczcie. W ogóle nie zmatowiałe szkło. Zobaczcie, ty robiłaś je, rozbierałaś je, czy one takie były?
Nie, nie, nie. One są po prostu wyjęte z auta.
No bo zobaczcie. Zobaczcie, jakie ona ma wnętrze, jak, w jakim ona jest stanie. Na tej uszczeleczce, która jest mięciutka, delikatna, no wow. I ta brewka, widziałeś u mnie tą brewkę, żeby zasłonić ten napis Nissana?
Widziałem.
<laughs> Bo ci, ci, którzy to przeoczyli, Lamborghini, żeby schować tą lampę, zastosowało taką brewkę, która jest w tym miejscu, tylko po to, żeby zakryć, znaczy oczywiście Lamborghini mówi, że to jest brewka technologiczna, ale przez zupełny przypadek to jedyne miejsce, w którym można zakryć napisy Nissan, więc sami rozumiecie, z czego to wynika. No, super!
Druga lampa jest w takim samym stanie, to też ją przyniosę.
Ale petarda. Ale fajnie to wygląda. Ale fajne miejsce, fajny klimat, zobaczcie. Z jednej strony mamy Porsche, mamy Z X-a, ale mamy też Malucha. Mamy drzwi, które nic nie ważą do dziewięćset jedenaście.
Masz też przy okazji oryginalne opakowania po lampach Nissana.
Co ty mówisz?
Tak. Te lampy, te lampy nowe, te, te lampy nowe, które udało mi się jakimś cudem znaleźć, przyszły właśnie w takich śmiesznych, zobaczcie, wytłoczki wyprofilowane na lampy.
Ale to są... Ja myślałem, że ty sam to zrobiłeś. Co ty mówisz? Wow. No śliczne są. Śliczne.
Trzeba je troszeczkę wyczyścić.
No wiadomo, no tak, ale wiesz, ale patrzę po tym, w jakim, w jakim one są stanie klimatu. Nie mają nic połamanego, wiesz, wszystkie gumki, wszystko. No to moje są mega pokatowane w porównaniu. Znaczy moje są niezłe, ale nadają się do regeneracji, a te są takie, że są ready steady.
Tak, auto było bezwypadkowe, nigdy nie miało żadnych przygód, więc lampy też nie mają żadnych tutaj jakichś naprawianych historii czy pourwanych. Wyglądają naprawdę super.
Petarda.
No dobra. To ja jestem zdecydowanie na tak. Rozmawialiśmy, słuchajcie, o tych lampach od e, pół roku mniej więcej.
Tak, nie lepiej.
<laughs> Jak nie lepiej, <laughs> ale, ale tak. Jakie projekty masz teraz?
Teraz robimy też Japonię.
No?
Robimy nową, na nową. Robimy Toyota M R dwa S W dwadzieścia, czyli to jest ta taka...
S W, to jest kanciasta czy okrągła?
To jest druga M R dwa, czyli ta, która była w osiem dziewięć dziewięć osiem, czyli rocznikowo pasuje do...
Czyli kanciasta. Czyli kan, kanciak to.
No nie, pierwsza, pierwsza generacja była taka super kanciasta, druga była, druga była z podnoszonymi lampami, a trzecia no to już taki kabriolecik okrągły.
Ta z kompresorem takim. Mhm. Tak, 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 tak.
Więc to jest ta środkowa, która jest taka najbardziej kultowa.
A z którym motorem?
E, ze zwykłym będzie dwulitrowym, sto siedemdziesiąt pięć koni.
Podobno jeden z najlepiej prowadzących się samochodów z tego, tego czasu.
O, silnik centralny.
Znaczy taki, wiesz, że, że taka wyważona była w tym wszystkim.
Ja jeździłem piętnaście lat temu taką Toyotą przez rok.
Tak?
Znam to auto, jest super.
E, Typery tam wkładali. Z tego co pamiętam, dosyć dużo było.
Czy tam w ogóle Japończycy lubują się w tuningach tych swoich samochodów, więc tam różne cuda się działy.
Toyota z silnikiem od Hondy brzmi świetnie, <laughs> nie?
Nie, ale my robimy go na oryginał, czyli tam będzie znowu odtworzony stan do fabrycznie nowego.
Super.
I żółta, bo jeszcze tak dla kontrastu coś tu tutaj.
A bo rozumiem, że tutaj ci brakuje.
Tak, tak, jest jeden jeszcze.
A coś z wyścigów?
No, na razie myślimy. Mieliśmy Porsche G T trzy R S A, ale został sprzedany i teraz rozglądamy się za nowym, ale jeszcze, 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 jeszcze nie ten czas, jeszcze za wcześnie. Aczkolwiek ten nowy G T trzy R S jest fenomenalny.
Jest, jest petarda. Co to są za koła, powiedz mi, te, które masz na nim?
Koła nazywają się Zeldy. Są trójramienne, są kołami z epoki. Czyli generalnie, no takie są kontrowersyjne, bo albo się je bardzo lubi, albo się ich nienawidzi, więc ja uważam, że świetnie pasują do tego auta, bo e, oddają charakter lat dziewięćdziesiątych i takie troszeczkę inne wizje, niż które wtedy mieli ludzie.
Nie, super wygląda, no. A hamulec, co ty, jaki ty tutaj wrzuciłeś?
A hamulce są wrzucone jakieś big brake'i, nawet y, dokładnie nie wiem jakie, e, bo były jakby w całym zestawie części tuningowych, które gdzieś tam udało nam się dostać do tego auta.
Ty, to może kiedyś zrobilibyśmy materiał o trzysta Z X-ie. Masz go zarejestrowanego?
Jak będziesz miał ochotę? Tak, tak.
No to może, może warto byłoby pójść i go, go pokazać. No, da, dajcie znać. E, jak tak, to, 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 to namówimy jego, żeby nam pożyczył kluczyki na te parę minut, żebyśmy się przejechali tym trzysta Z X-em. Bo powiem Ci szczerze, sam jestem ciekaw tego wozu. To jest wóz, który jak, jak patrzę na niego dziś, to on dużo ładniej wygląda niż pamiętam go z dawnych lat. Bo to jakby ja już pamiętam, jak one były takie zajechane, wiesz, takie, takie kapcie przed
No dużo ich było takich właśnie w takim strasznym stanie, natomiast no to jest odpowiedź Nissana na Toyotę Suprę, tą najbardziej kultową i najbardziej znaną.
Na czwórkę, M K cztery.
Tak, Tak, to jest bezpośredni konkurent. Jakby pod względem mocy fabrycznej i rozwiązań silnik trzy zero Twin Turbo, e, to jest dokładnie ta odpowiedź.
Tyle, że nie dali dwa J Z.
Tyle, że nie dali dwa J Z to swoje rozwiązanie.
Dokładnie. No więc zobaczcie. Eee, jest różnica w tych lampach, co? I między jednym a drugim, więc naprawdę będzie to wyglądało bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo dobrze, żeby e, że te lampy e, trafią do niego. E, to się się szykuje na przykręcenie, tak?
Tak, tak, już mówię.
Tak? <laughs> No dobrze. Więc to się szykuje na e, próbę przykręcenia <laughs> koła. Natomiast spotkałem przed chwilą Michała. E, a propos, nie wiem czy pamiętacie, jakiś czas temu mówiłem, że sprzedaję swojego Lincolna z dosyć ważnych swoich własnych powodów, e, bo powiedział, że mnóstwo osób dzwoniło, ale dzwoniło przede wszystkim pogadać i opowiedzieć historię swojego życia i e, on nie przyjmuje na kark tych wszystkich historii tego, że ktoś jeździł maluchem, ktoś jeździł, ja też miał Amerykana. Właściwie nie jest zainteresowany, ale chciał mu opowiedzieć. Słuchajcie, uwierzcie mi, Michał jest super fajnym facetem, ale nie, nie dzwońcie do niego i nie opowiadajcie historii em, motoryzacyjnych swojego życia, bo to pewnie nie jest do końca... To on chce sprzedać ten samochód, a samochód jest fajny, więc przyjedźcie go, zobaczcie. Cześć Mario, to są dystanse na tył?
Patryk, jak ty będziesz wsiadał do tego? Przecież to takie małe.
Słucham?
Jak ty będziesz wsiadał do tego?
<laughs> Będę, będę. Dam radę. Eee, super, bo wiesz, jak chłopaki wrócą z urlopów, to będą mieli okazję wreszcie już przymierzyć i zobaczyć, co jak leży. Bo teraz tak, tu nie ma silnika, więc dlatego on jest też tak wysoko, e, e, wisi, a nie siedzi chyba, nie?
Sześć feet. Sześć feet większy. No.
E, z drugiej strony te dakarowe, offroadowe Lamborghini jest teraz w modzie.
Takie jeszcze?
No, jest nawet taki jeden model. Na Huracanie powstał, wiesz, tak jak Porsche Dakar, to jest takie, takie Lamborghini, które tam sobie bezdrożami. Łut, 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 łut. Naprawdę dobrze to brzmi, ale na Huracanie. E, tutaj też to musi usiąść, ale przede wszystkim będą widzieli otwory, jak to, jak to będzie wyglądało.
No szparki już trochę takie w miarę ma.
Nie no, już przede wszystkim wygląda, zaczyna wyglądać powoli. E, zaczyna wyglądać. No. Powiedz mi lepiej, kiedy ty go weźmiesz na składanie.
Na składanie?
Tak.
No może w tym roku, nie?
Dlaczego, dlaczego może w tym roku? Co to znaczy, co to znaczy może w tym roku? Co to za jakieś gdybanie?
No to nie ode mnie zależy, nie?
No to ciśnij chłopaków. Oni od jutra mają być.
No tak, no.
Podobno.
Podobno.
W piątek się zaczyna.
<laughs> Ale piątek się roboty nie zaczyna. Ale jutro jest czwartek.
Ale to może tak.
No.